Ach. No kurde, nie ma tego śniegu. No już za niedługo Wigilia. Dlaczego mi tam zombiak w ogóle gdzieś harczy? Chwila. Nie, tu, tu. Drugie stworzenie. O! Od razu lepiej. Ach, no tak szkoda trochę. Nie wiem, może się prześpię, może od razu rano będzie jakiś śnieg albo tego typu. No i trochę szkoda. Szkoda, w pobliżu są potwory. Ja mam to w dupie. Ja mam to w dupie. Włączę sobie peaceful na chwilę. No szkoda trochę, no. No nie wiem, co może mnie pocieszyć. Hmm, no szkoda, że nie ma tych świąt. No jest takie słońce, tak, tak gorąco jest. A ja muszę się gotować. Yy, kot musi mi być tak gorąco w tej zbroi. A, ciężko tak. Wiecie co? Wiem, co może mnie pocieszyć. Może mnie pocieszyć subskrypcja na tym kanale, więc yy, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj go, a ja was witam w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj będziemy sobie grali w, Mi- w Minecraft Survival. Yy, I tak, dzisiaj, może, możecie się dziwić, choinka, tak, mam tutaj wzięte takie specjalne rzeczy. Yy, jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie to zrobić, okej. Okay. Jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie, ma, gdzie znaleźć takie coś, postaram się znaleźć, zrobić wam to specjalnie w komentarzu. Nie wiem, czy będę w ogóle pamiętać. Tu gdzieś damy choinkę. Nie wiem, może tu gdzieś. Yy, ta choinka będzie gigantyczna. Bo my se pozwolimy. Ja pyk, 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 pyk. O ja ci nie wiem, czy mi starczy odpowiednio. Więc zostaw, zostawcie subskrypcję na tym kanale. Więc tak, będziemy cały film, będziemy się męczyć, żeby odpowiednio wziąć tą choinkę zrobić. Chwila. Na szczęście mam nożyce. To najważniejsze. Dobra, kit z tym, wezmę drewnem. Wiem, że to tak trochę dziwnie, że akurat drewnem będę się podsadzać. Ale, ale chwilę, ja przecież mogę zrobić takie coś. Chwilę, wait. Mogę zrobić tak, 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 tak świątecznie, żeby było. No nie sięgnę, no. Ech. Zawsze musi być jakieś, ale chwila, wait. Yy, potrzebuję... Tego jeszcze potrzebuję. I potrzebuję zrobić... Kiedy brakuje ci tylko jednego patyka. Nie, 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 o nie, o nie no, fuck. Yy, a w dzisiaj tak, yy, wait, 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 bo się gubię. Dobra, biorę te patyki. To miejsce już jest o wiele lepsze i zrobię jeszcze jedną drabinkę. To tutaj w ogóle schowę, w ogóle nie wiem, na co mi te wszystkie tutaj te pierdoły. Dobra, jeszcze chowę to. Yy, I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli to z-, jeżeli oczywiście nie subskrybujesz. A jeżeli subskrybujesz, to możesz zostawić na przykład łapkę w górę, bo będzie mi też miło.
Te idealnie starczy. Dobra, teraz tak, yy, tak, tak, tak. Oj, trochę źle wymierzyłem. Nie wiem, czy mi starczy tego od... Jezus. Nie wiem, czy mi to odpowiednio starczy. Ale tam jeszcze przecież jest las. W sumie... No, brałem z tamtego lasu, a zapomniałem o nim. Nieważne. Dobra, teraz robimy tak. Mm. Nie wiem, nie umiem robić choinki. Tak. O ja cię. Niepotrzebnie chyba robiłem to. Drabinę. No. No tak patrząc na moją choinkę w domu, to to raczej to tak nie będzie wyglądać. Wiecie co? Skoczymy tutaj po większą, wię-, większą ilość tego, która to tam, tam są, tam dalej. Dobra. Tak, nie odróżniam tego. Yy, nie wnikajcie. W ogóle... Dobra, już jestem na normal. Dawajcie, kolejne drzewko sobie zetnę. Proszę bardzo, tak piękniutko, szybciutko. Yy, wracamy. W ogóle powiem wam, że naprawdę jestem... Mówię to chyba już ponad setny raz, że jestem naprawdę dumny z tej serii. W ogóle za niedługo ma wystartować nowa seria na tym kanale. Nie będę wam mówił jaka, bo jeszcze wam zdradzę moje plany. Wiem, będzie gigantyczna ta choinka, ale chyba też o to chodzi, co nie? O Jezus, jakieś psy szczekają. O ja cię... Nie, muszę to rozwalić. Muszę to rozwalić, bo to nie ma sensu. Wait. Zrobię tak i tak. To rozwalę. To rozwalę w ogóle, bo to... W ogóle... Dlaczego ja to nie, nie rozwalam? Coś jest ze mną nie tak. Dobra. Mm, nie no, w sumie nic nie jest ze mną nie tak. Proszę, zostawmy to bez komentarza. Dobra. Dobra. Te jednak w dobry jestem w te klocki. Jest. Z tej strony jeszcze. Wait. Sofia, skoro tu już, to jeszcze oczywiście standardowo musi być jakieś, ale w ogóle, dlaczego ja w ogóle tutaj nie wlaz-, nie mogłem wleźć na to drzewo wcześniej? Dlaczego o tym nie pomyślałem? Wait, yy... Teraz robimy... Nie wiem, czy to ładnie będzie wyglądać, czy brzydko? Nie no, ładnie! Moim zdaniem ładnie. Możecie napisać w komentarzu, czy to ładnie wygląda, czy nie. I tak, odcinek dzisiaj będzie naprawdę bardzo krótki, bo... Chwila. Ja bym zrobił taki fajny nastrój. Chwila. No kurde, nie da się zrobić śniegu, no nie. Ech, jedynie co mogę, to tylko zrobić noc, żeby było ciężej, więc chwila. Time set <laughs> night. Dobra. Jest. F trzy plus D. I będzie tak bardziej klimatycznie. Yy, teraz tak, może gdzieś tam tutaj jakąś bombeczkę, może tu dam. Dlaczego tam pies mi jakiś szczeka? Jakby się to słyszeli, to przepraszam.
Tu dam. Mm, oj, coś za mało, chwila. Czy tą głowę mogę rozwalić normalnie? Ty, mogę. To to tak od razu trzeba było mówić. Ale powiem wam, ładna ta poświata, bardzo ładna. Jeżeli byście chcieli link do tych shaderków, w ogóle postaram się dzisiaj zrobić ten link do shaderków, teksturpaków. Może mi się uda. Dobra, dobra. Eee, ja cię dupię. Jak to wygląda? Wiecie co, dajcie mi chwilę. No dobra, jestem z powrotem. Dostałem magiczny prezent, a mianowicie więcej bombek. <laughs> To nie tak, że wziąłem z Game Moda. <laughs> Nie no, mówiąc, że nawet z Game Moda nie mógłbym wziąć. Yy, bo jakby to szczerze ująć, nie da się. Mogę wam najprędzej później pokazać. W ogóle mogę wam później pokazać w ogóle, jak takie coś zrobić. Bo może ktoś nie wiedzieć, może być, może być. Oj, coś mi nie wychodzi dzisiaj ta, to strojenie choinki. Nie wiem. Tu dam. Wiem, że tylko są dwa kolory, że tak trochę dziwnie, żeby tylko dwa kolory dawać. No, ja mam, no w sumie też mam takie jakby cztery kolory w domu. <laughs> W ogóle, o czym ja mówię? O jakichś kolorach, Jezus. Nieważne, y, teraz tak. Hmm, dam tu, dam tu i starczy. I starczy. Taka choinka z... To mnie strasznie drażni. To mnie strasznie drażni. O, dziękuję, od razu lepiej. I jeszcze standardowo prezenty. W ogóle odcinek dzisiaj będzie chyba bardzo krótki. Więc proszę bardzo, tutaj będą prezenty. Yy, chwila, wait. Yy, yy, no, dużo tych prezentów. A jeden sobie wezmę do domu. Yy, dobra, w sumie powinienem zabić tego Endermana, dlatego że dzisiaj, w dzisiejszym odcinku też w sumie mieliśmy zrobić coś takiego fajnego, a jakby to ująć, wziąć, zrobić yy, Ender Chesty. Więc może się jakoś zajmę w tym odcinku, może bym tak pomyślał o takim czymś. A nie tylko o jakichś świętach. Nie no, w sumie święta też są ważne. Yy, w ogóle w sumie yy, prawdopodobnie za niedługo też na kanale, prawdopodobnie jakiś poniedziałek albo tego typu, pojawi się odcinek z Minecraft, yy, z, z mapy na kanale, więc zostawcie subskrypcję, yy, więc no, wiecie o co chodzi. A, jeszcze. Yy, chciałbym wam jeszcze w ogóle złożyć życzenia na święta, więc... Ale pająku, weźcie oczy, bo ja tutaj mówię przemowę do widzów. Dziękuję. Yy, więc moi drodzy, yy, ja w ogóle z okazji świąt życzę wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo prezentów, to najważniejsze. Yy, zdrówka, szczęścia. No i takiego fajnego Endermana, co nie? Taki kumpel, taki mega fajny, taki dwa razy, taki dwumetrowy, nie, w sumie Steve jest dwumetrowy. Trzy, trzymetrowy gościu, a taki fajny koleżka, no cześć, no cześć. Posłuchaj, nie tykaj moich prezentów, bo jak ja cię dupnę, tylko ja nie, ja nie chcę tych kwiatków zniszczyć.
O, bardzo żeś mądrze, mądrze zrobił. Wystraszyłem się go. Dobra, nawet nie, nie dropnął chyba perły. Sadgę. Dobra, nieważne. Mm, teraz tak, a jeden prezent yy, po, postawimy sobie tutaj w pokoju. W ogóle wypadałoby zamiast tego craftingu. Ja wiem, co zrobię. Ja cię. Wait. Wait, wait, wait. Zrobię coś takiego. Zrobię trz-, te, takie coś. I zrobię ładną... Nie wiem, coś źle zrobiłem chyba. Nie wiem, czemu ja to robię tym. Taką ładną, fajną półeczkę zrobię. No, musicie przyznać, że to jest ładne. Musicie przyznać, że to jest ładne. Dobra, to, to się kiedyś... Mm, mm, yy, yy, nikt nic nie widział. Nie wiem, w sumie tak jest trochę nawet lepiej. Dobra, to nawet mógłbym tutaj jeszcze dać ten. Więc proszę bardzo. Oto jest nasza półeczka świąt, taka półeczka po prostu. Tutaj sobie dam prezencik fajny. No i w sumie coś tutaj by się może wypadałoby położyć, co nie? Więc może bym położył latarenkę. Tylko że jak zrobić latarnię? Właśnie, i to jest pytanie. Nie, nie, nie. Nie. O, to! Ale żeby bryłki żelaza... Czy ja w ogóle mam żelazo jakiekolwiek w domu? No, no mam takie coś. W ogóle wezmę sobie je przetopię. Yy... Dobra, mam trochę drewna. W ogóle nie wiem, na co mi tutaj to szło. Dobra, to niech się tutaj przepala. Yy... Chwila, wait. Co ja w ogóle potrzebowałem? Żelazo. Mam. Mam żelazo. To, co mogę. Iron Nuggeta. Dobra. Yy, I teraz bym wziął pochodnię jedną. I teraz bym wziął sobie latarenkę. Nie no. Gituwa latarenka. Będzie, będzie tutaj tak ładnie świecić. Mm, I czy coś jeszcze? Statyw, nie, bo tam już mam jeden. Yy, książkę, nie. Wiecie, co mogę zrobić? Mogę zrobić coś takiego. A, tutaj jeszcze miałem żelazo fla. Mm, wait. To czego nie mogę? Yy, nie, chwila. Wszystko. Mm, mm, mm. Mam nadzieję, że mi się wszystko nagrywa. Dajcie chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. W ogóle dźwięki sobie wyłączę. Dam na o tyle. Teraz tak. Yy, wait, bo na razie trzynaście minut, więc bez spiny. Yy, bo ja mam mindfucka, co ja mam teraz zrobić? Szukam tego, szukam. Jest, ramka na przedmiot. Skórę i patyki. Patyków mam dużo, ale skóry nie wiem, czy mam. No, nie będę zabijać mojej jedynej krowy, bo nie wypada. W ogóle, skąd ja mam tyle ksio? A, dobra, już wiem z czego. Z biblioteczek.
Eee, wait. Mm. Skóra. Na dole pewnie mam, bo tutaj mam jakiś mega magazyn, w którym wszystko się znajdzie. W ogóle tutaj jeszcze bloki złota, w ogóle dlaczego ja nimi nie uzupełniłem? Mam męczyłem się tyle, dobra. Nieważne. Tutaj jeszcze mam żelazo, ale nie. Eee, wait. Eee, skóra. Teraz by się przydała ta modyfikacja do szukania tych itemków. No nie będę zabijać mojej jedynej krowy. Jest. Uff, dobra. Wait. Dobra, nie, muszę to zrobić jednak to, co mogę. Dużo patyczków, bardzo dużo. I tutaj dam na razie dwa te, bo one mi się przydadzą, bo jak sami dobrze wiecie, takie coś można dać tak. Chwila, oddaj mi to. Ale też można dać tak. piętnaście żelaza, nie wiem na co w ogóle mi się przyda to żelazo. Yy, ale tak, już wam mówię. Położymy sobie jedno tu, a drugie możemy sobie położyć gdzieś tu. Tutaj będziemy kładli jakąś zarąbistą, fajną rzecz. Tutaj możemy sobie na przykład położyć, nie wiem co. No nie, ja non stop to będę mieć yy, przy sobie. Kuszę nie, bo jest za słaba. A, bo to się tak otwiera, to to trochę dupa. Wait, mm, będę potrzebować... Mm, nie, nie. Mm. Tak, mm, co ja potrzebuję? Potrzebuję łuk mój. Tutaj jest mój magiczny łuk. Który lepiej naprawić. Czekaj, jak naprawić łuk w Minecrafcie, bo nie wiem. Yy, weź, wiecie co, dam żelazo, dam patyki, dam drewno i dam nici. I teraz pytanie. Nie, do kowadła chcę dać. Teraz łuk. Nie. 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 Też nie. Czekaj, bo coś jest ze mną nie tak... A, łuk z łukiem muszę, dobra. Warto wiedzieć, że muszę łuk z łukiem chyba. To chwila, łuk. Muszę zrobić przynajmniej jeden. Oj, szkoda mi trochę tego drewna, ale kit z tym. Zrobię trzy łuki. To będzie się tak dało. Czy naprawdę zrobiłem trzy łuki, kiedy potrzebowałem... Dobra. Te łuki na razie dam tutaj. Położę to tu, tu, tu. Tak, wiem, mam głośną myszkę. Ale się cieszę, że mam przynajmniej taką fajną myszkę. Ale dobra, nieważne. Nie będę się chwalić. Ten łuk damy tutaj, tylko tak w odpowiedniej pozie. O! Jest ideolo! I tutaj coś by wypadało jeszcze położyć. A, tutaj się położy jakąś pierdółkę. Nie wiem, wiecie co? Tutaj położę mój diament. Że to będzie znak, że jestem bogaty. <laughs> W Minecrafcie oczywiście. Dobra.
Wait. Dlaczego ja w ogóle mam siedemdziesiąty szósty level, jak miałem chyba osiemdziesiąt coś? Dobra, tu jest nasz kochany diamencik. Więc moi drodzy, mm, nie, to jeszcze nie koniec odcinka. Bo mam coś specjalnego dla was. Y, a mianowicie nie wiem co. Mm, wiecie co, w sumie wypadałoby za niedługo zrobić jakiegoś własnego teksturpaka. Takiego może, gdzie jakby była na przykład dynia na... Ej, właśnie! Do farmy byśmy może za... należy zajrzeć. Właśnie, farmo. Farmo moja droga. Wszystko tutaj jest git. Wait. Teraz przejdę tak. Uff, dobra. Teraz zbieramy. Biorę tak, tak, tak. Dobra. Tak, tak, tak. Tak. W ogóle zostało... Ja to nagrywam w sumie w czwartek. Mm, siedemnastego. Bodajże. Tak? siedemnastego, tak. Bo akurat mam podgląd na kalendarz. Yy, I już wam mówię, yy, że będę... Yy, że to jest dla osób w sumie, które chodzą do szkoły, że już parę tylko, że w sumie jeden dzień i ferie. Nie wiem, bo to w różnych, yy, w różnych tam yy, województwach jest inaczej trochę, ale tak w Częstochowie jest po prostu ustalone, że chyba bodajże yy, od właśnie od poniedziałku tego, co teraz będzie, czyli od, czekaj, siedemnastego, osiemnastego, dziewiątego, od dwudziestego, tak, od dwudziestego, od dwudziestego pierwszego, wybaczcie, od dwudziestego pierwszego do osiemnastego stycznia chyba będzie, będą tak jakby ferie albo tego typu i razem ze świętami. Ile ja mam tych nasion? Ja cię! Dobra, ale z tego chleba, z, z, tej, z tej pszenicy się na pewno coś zrobi. Teraz tak, tu, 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 tu. Ja cię, jakie to czasochłonne! Ale przynajmniej będę miał chleb. Czy ja naprawdę to nie potrzebuję? Dobra, nieważne. Mm. Teraz tak jeszcze. Tu, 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 tu. Jest! Dobra, gites. Okej, tutaj ognisko trzeba wziąć to silk touchem. No znowu, znowu to zrobiłem. I tym, y, jak to się nazywa? I... Mm, no, jak to się nazywa? I zrobić altankę. Bo bardzo by się przydała taka fajna altanka. Nie wiem, tak żeby po prostu na, na zakończenie odcinka, na przykład, tak jak kiedyś moje, y, mój green screen na, tam, na starszym tym, y, to pamiętacie raczej. Dobra, tu, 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 tu. Dobra, tu. O, tu jeszcze.
Yy, ja chyba lepiej będę robił tak, bo wtedy będzie mi o wiele prościej. A nie cały czas klik, klik, klik. A teraz, o widzicie, mogę sobie trzymać i będę po prostu na wszystko najeżdżać. I mi to automatycznie będzie się robiło. Wait. Teraz tak, yy, czy wszystko jest zrobione? Nie. Jeszcze tu. Bardzo szybko to w ogóle rośnie. Yy, teraz tak, yy, teraz kit z tym, wychodzę. A więc to, to są w ogóle nasze ponad, ponad półtora staka. <gasps> Cześć Squid! Dobra. Yy, wait, yy, teraz tak. Mm, nie wiem, co ja mam zrobić z tymi nasionami. Właśnie, kury mogę rozmnożyć. Kury. Cze-, cześć kury. Cześć, cześć, cześć. Yy, I cześć. Dobra. Kurde, gdyby wszystko dało się yy, tymi robić, to byłoby idealnie. Wait. Wait. No dlaczego już nie mogę? No fuck. Ech. O, tak mogę dawać im do żarcia i pozbędę się nasion, które mi się pewnie i tak w przyszłości mogą przydać, a ich po prostu nie wykorzystam. Dobra, nie. Już się, już się nie da. Dobra. Ojcie, aż mi się odbija. E, mam osiem, że, przepraszam, mam cztery T. W sumie wypadałoby zrobić ciasto. Tylko chwila, mleko. A ja miałem tutaj miałem dwa T. Czekaj. Zrobiłbym może przynajmniej chleba trochę. To zrobię tak na razie. Yy. Czy ja mam tutaj wiaderka? Oczywiście, że mam. Teraz krową się posłużę dziwnie, tak, tak trochę dziwnie mówiąc. Chwila. Jajka, cukier. Cukier jeszcze. Chwila. Pszenica, jajka, mleko, cukier. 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 Yy, gdzie jest trzcina? Bo muszę zrobić farmę trzciny cukrowej. Mm, w sumie wypadałoby. Trzcina. Gdzie jesteś? Chyba ja gdzieś nawet miałem w domu tą trzcinę i niepotrzebnie wychodziłem, ale hicy. Cześć owieczki, ja was na razie nie potrzebuję. Ja potrzebuję trzcinę. Koń! Ty! Na następny odcinek, który pojawi, nie wiem kiedy się pojawi, za jakiś dłuższy czas, bo muszę sobie też zrobić przerwę od tyba. Mm, tak, wiem, zostawiam was. Nie, dobra, żartuję. Mm, y, po prostu będzie... No, jak to się nazywa? Mm, przyda nam się trzcina... Weźcie tego nie utop. Dobra, pyk, bierzemy to. Farma trzciny cukrowej. Tak, cukrowej. Brawo, ja wziąłbym sobie jeszcze tą trzcinę. A! Y, właśnie, teraz tak, jeszcze jedna sprawa, a mianowicie... Y, co z tym moim kolegą? Są jeszcze...
No znowu ta pszczoła. Y, są problemy techniczne, więc y, za niedługo wystartuje nasz tak jakby serwer. Y, bo to w sumie będzie taki prywatny serwer, gdzie będziemy sobie razem grali. Oczywiście na tym świecie, bo hmm, jakby to tak ładnie mówiąc, content mi się troszeczkę kończy na tym Minecraft Survival, a ja chcę go skończyć przy jakimś sto którymś odcinku. Właśnie niedawno by było pięćdziesiąta... Pięć, dobra, pięćdziesiąty odcinek. Więc no, jakby to powiedzieć... Mm, nie chcę tutaj kończyć na razie serii przy jakimś setnym, dwusetnym odcinku. Dlaczego ja myślałem, że tutaj są pszczoły? Nieważne, Powi- powinno być w ogóle zimno, padać śnieg. A mogłem zrobić jakiś domek letniskowy, tam domek, y, jakiś domek po prostu na, na jakimś wzgórzu, to byłoby tam fajnie, ale chwila. Wait, y, cukier. Mm, co ja mogę zrobić? Cukier, potrzebuję trzy cukry. A to wezmę sobie do mojej, no nie powiedziałbym plantacji. Jakkolwiek to brzmi, yy, nie plantacji, tylko... Yy... No, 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 zapomniałem. Mm, piasek. Yy, po prostu farmy. Farmy, nie plantacji. Czekaj, w sumie... Cze, dobra, nie chcę... Na, nieważne, czy może być plantacja. Yy, wiecie co? To raczej zrobię tutaj. Tak przy piasku, tak ładnie, bardzo ładnie. Proszę bardzo. To mi tutaj nie pasuje, to brzydko tak wygląda. O! I tu muszę posłużyć się tym magicznym piaskiem i go położyć tu. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. To niech se rośnie, a my w tym czasie posłużymy się krową, jakkolwiek to brzmi. Tak, coś się ze mną nie tak. Yy, dobra. Jedno, w sumie, nie, w sumie nawet nie będę pił mleka. Yy, bo mi się nie chce i szkoda. Yy, I bierzemy sobie ciasto. A po ciasto sobie jednak... Czekaj, gdzie możemy... No weźmy to i tu se położę ciasto. O, o, takie świąteczne ciasto. No i co, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Czyli jednak jakie nie było? A nie, było jednak. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka. Tą choinkę w ogóle ściągniemy gdzieś za w jakiś styczniu albo tego typu. Yy, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to łapka w górę, subik, dzwoneczek. Obowiązkowo. Yy, I możecie mi sprawić prezent, a mianowicie zostawić subskrypcję na tym kanale, jeżeli nie subskrybujecie, bo ponad czterdzieści, tak, ponad czterdzieści sześć procent osób nie subskrybuje mojego kanału, więc jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. No i co? Do następnego. No i cześć!